<clears throat> Dobra, siemka widzowie. Witam, witam. To już nie jest poranek, bo już słoneczko świeci, jak widzicie. Słuchajcie, nie ma Mario przy mnie, więc zrobię to ja sam. Wasabi. Słuchajcie, mam tutaj wasabi. Pozdrawiam cię i dziękuję również za tą kulę. Nie wiem, jak ja to zrobię. Trochę się obawiam. Wziąłem sobie łyżkę, żeby na łyżkę nałożyć. Na pewno nie będzie to takie proste. Tutaj na razie zrobimy to na ławce. Tylko że nie chcę ławki obrzygać. O kurwa. Ławka mi się przykleiła. Bez kitu. Dobra, zrobimy to. Zrobię to dla jednej koleżanki. Wezmę całą łyżkę tego wasabi. Jaki będzie efekt? Pewnie piorunujący. No dobra, mamy. To jest to wasabi. Żeby nie było, że ściemniam. Dobra. Siadam na ławkę. I trzymajcie kciuki. Pozdrawiam też <laughs> widza, z którym przed chwilą rozmawiałem. Trzymaj za mnie kciuki, stary. Nie widzę was teraz. Więc prawdopodobnie... Czekajcie. No dobrze, dobrze jest. O kurwa. Wiecie, że to jest ciężkie? W sensie zjedzenia. No kurwa. Będzie efekt, kurwa. W razie... O kurwa. Dobra. Jedziemy. O! O! Zjadłem. O! O kurwa. Aż łzy poleciały.
Przysięgam, o kurwa. Ślinotok już jest. O ja pierdzielę. Ale zjadłem. Powiem wam więcej. O, aż łzy poleciały mi z oczu. Fu, cholera. Nie wyplułem, tylko ślinotok. Powiem wam szczerze, że już teraz, w tym momencie, nawet nie zapiłem. Fu, ale ojejku. <laughs> No niestety, może Mario jeszcze spróbuje też. Co mam powiedzieć? Dobre. Na pewno lepsze od śledzi. Na 100%. Fu. Tylko ślinotok się dostaje ostry. Ale to nie pasta. To nie pasta. He, udało mi się. Też nie wiem, jeszcze kawałek. Tylko łyżkę muszę znaleźć. Uff. Jakiś sadomasochistyczny, kurwa, mam predyspozycję chyba, żeby takie numery robić. Teraz już mniej, jak widzicie. Uff, wasze zdrowie. O, fucking hell. Prawdziwe piekło, ale dobre. O fuck. Aż z tyłu w głowie aż takie czuję, nie wiem jak to nazwać, pieczenie czy co. No, ale zjadłem to. Jak widzicie, jestem cały i zdrowy. Ale oj, słuchajcie, jutro sranie będzie <clears throat> będzie przewalone. Czy on musi piłować mi, jak ja nagrywam? Pozdrawiam wszystkich z Białegostoku. Tfu, kurwa. Następny challenge będą banany. Zrobimy to, czy z Mario, czy bez Mario. Zrobimy to, na pewno będą banany. Wiadomo z czym. Fu, cholera. Pikantny. Ale dobra, da się zjeść.
O, już teraz nawet nie piecze. Przynajmniej przez chwilę. No, teraz piecze. Także trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam was wszystkich. Nie było Mario na challenge'u, więc zrobiłem to sam. Jak widzicie, żeby nie było. W drugą stronę też obrócę tubki. Nawet smaczne. Ale będę miał przewalone jutro. Trzymajcie się teraz zdrowo. Być może dzisiaj zrobię tego live'a. I pozdrawiam wszystkich, którzy chcą ze mną być. I proszę o następne challenge, żeby były jakieś wyzwania, ale takie w miarę rozsądne. To będziemy to nagrywać, nie wiem, czy z Mario, czy sam, nie wiem, spróbujemy, zobaczymy. No, pasta wasabi okazała się mocna, ale nie aż tak mocna. Trzymajcie się, czekam, będę czekał na komentarzach, będę widział. No, oczywiście odpada gówno, czy coś, czy jakieś tam inne rzeczy, nie, to odpada ogólnie, nie. Nie, także racjonalne, czyli myślcie, co chcecie mi podesłać. Także trzymajcie się, naraka. Całkiem dobra pasta.